Ten model firany myślę, że będzie pasować do większości zasłon. Firana w haftowane przepiękne liście. Na tkaninie etaminie mamy wyszywane listki, zarówno przelotka, jak i taśma. Bardzo fajna cena, bo 56 zł za sztukę. Zobaczcie też, jak pięknie prezentuje się z tyłu na oknie. Przypomnę, jak zamawiać w sklepie internetowym magdalena24.pl. Wystarczy, że u góry w wyszukiwarce wpiszecie numerek tej firany C2 i wtedy pokażą Wam się opcje i na przelotkach, i na taśmie. Więc tam możecie zamówić bądź poprzez SMS-a, WhatsAppa, Messengera. Numer telefonu zostawiam Wam do kontaktu właśnie w filmie. I mamy też na profilu z niebieskimi zasłonami w liście je zaprezentowane, te firany, więc możecie sobie też zobaczyć. Ale naprawdę przepiękny model, gdzieniegdzie ma takie, zobaczcie, gęstsze też hafty i przelotka, i taśma dostępne w cenie 56 zł za sztukę. Zapraszam.